Atrakcyjność rynku kapitałowego polega na tym, że zapewnia on przejrzystość, a po drugie bezpieczeństwo zawierania transakcji. Jak wiemy, przystępując do każdej konkurencji, do każdej gry, czym też jest inwestowanie, oczekujemy, że zasady dla wszystkich inwestorów będą jednakowe. No jak wiemy, niestety nie zawsze tak się dzieje, podobnie jak w sporcie mamy e, przykłady oszustw czy przykłady afer dopingowych. Tak samo niestety na rynku kapitałowym dochodzi do manipulacji. Manipulacja jest swego rodzaju inwestowaniem na skróty, które w wielu przypadkach nie popłaca, ale tam, gdzie pojawiają się duże pieniądze, tam e, niestety pojawia się ryzyko i pokusa nadużycia. Na szkoleniu organizowanym przez Instytut Rynku Kapitałowego przedstawimy przede wszystkim z jednej strony ramy prawne, wytyczne Unii Europejskiej, które zajmują się tematem nadużyć na rynkach kapitałowych, no a z drugiej strony pokażemy przykłady i rodzaje manipulacji spotykane zarówno na rynku polskim, jak i na rynkach rozwiniętych. Serdecznie zapraszamy.